Co on tu zrobi?
Mam kulę i pochodnie.
Świetnie. W takim razie bierz pochodnie i czyń honory.
Zaraz, a kula?
Wiesz, okazało się, że jedna była już w lufie. Ale jeśli coś nie wypali, to zawsze mamy zapasowe.
Czym? O cholera.
Zabił. O kurwa.
A niech to Beliar!
Mówiłeś, że wycelowałeś ponad nim.
Tak mi się wydawało! Skąd miałem wiedzieć, jak poleci kula? Nigdy z czegoś takiego nie strzelałem.
Nie strzelałeś nigdy z armaty i postanowiłeś pierwszy raz tego spróbować, celując do innego człowieka?
Skąd miałem wiedzieć? Zrobimy tak. Jeśli ktoś się będzie pytał, to powiesz, że to Saul sam sobie to zrobił.
Chcesz wmówić wszystkim w przystani, że Saul sam zastrzelił siebie z armaty?
Ludzie wiedzą, że był krętaczem i miał te swoje dziwne pomysły z żartami. Będziemy po prostu udawać, że to jeden z nich. Oddam ci wszystko, co udało mi się zdobyć na ostatnim polowaniu.
Dobrze, już dobrze, nie wydam cię. I tak nie przepadałem za Saulem.
Stokrotne dzięki, przyjacielu.
Co tu się dzieje? Co to za hałas?
Saul próbował wykręcić kolejny z tych swoich głupich żartów. Tym razem miał równie mało szczęścia, co rozumu. Nie wiem, jak to zrobił, ale trafił w samego siebie z armaty.
Że co? Czy to jest w ogóle możliwe? No dobra. Facet grał mi na nerwach od dłuższego czasu. Przynajmniej teraz będzie spokój.